Do czasu, kiedy Maciek będzie przebywał w szpitalu, to ja jestem jedyną uprawnioną osobą, która będzie zarządzać firmą. Co oznacza, że wszystkie decyzje podejmuję ja. Jakieś pytania?
Miłość, przyjaźń i pieniądze, w twoim sercu ciągle błądzę. Romans, zdrada, dzikie żądze. D jak dzikie żądze, polski serial obyczajowy.
Podobno lekarze nie dają szans Maćkowi. Nie wierzę, że to był zwykły wypadek. Ktoś zrobił to z premedytacją. Jego brat też zginął w podobnych okolicznościach. Ania, muszę ci coś powiedzieć. Jak możesz po tym wszystkim pojawiać się w firmie? Byłeś jedynym przyjacielem Maćka, a za jego plecami posuwałeś jego narzeczoną. Chcę wszystko naprawić. Zrozumiałem swój błąd. Posłuchaj mnie. Twój wypadek 2 miesiące temu też nie był przypadkowy. Jesteś w niebezpieczeństwie. Co? Maciek w każdej chwili może wybudzić się ze śpiączki. Musimy zabezpieczyć się finansowo. Mamo, nie jestem głupia. Przed ślubem Maciek upoważnił mnie do swojego konta. Mamy jeszcze jeden problem. Twoja koleżanka, która przerwała ślub. Zajęłam się nią. Tym rudym karaluchem w czerwonym sweterku też się zajmij. Dasz radę, Maciek. Jeszcze z tego wyjdziesz. Gdzie ja jestem? Kim jesteś?